No tu jest Grand Hotel Ballroom, a tu Crystal Casino. Casino jest czynne. No, można tu sobie przyjść, przegrać wszystko, wygrać wszystko, co tam by kto chciał. W zależności, ale tu wieje wiatr, rzeczywiście to chłodno jest, nie tak za ciepło dzisiaj. 24 godziny czynne Casino Crystal. No tutaj można przegrywać, wygrywać całe 24 godziny. Idziemy tutaj teraz w stronę Sopockiego Mola. Jak widać, no ktoś tutaj coś krzyczy. Proszę bardzo. O. Tam widzimy molo. Koniec mola, marina. Idziemy dalej. Tu biegacze biegają oczywiście. Droga pożarowa, techniczna też. I tu idziemy w tą stronę. No tutaj mamy łazienki jakie? Północne czy
O północy.
północne? Idziemy dalej. Droga tylko dla pieszych oznakowana. No tutaj ciekawe lampy mają takie o. Esy floresy. Esy floresy. Świecą przez esy floresy. Idziemy na molo. Tutaj mamy Sheraton Hotel. Sheraton. O tak. Idzie ładna pani z panienkami swoimi. No a tutaj rozumiemy się, mamy boksy, gdzie tam trzymają jakieś maszyny. No i tutaj już mamy, jak widać, stoiska, które tam teraz już zimą zimno, to już nieczynne takie są wszystkie. Świąteczne menu na wynos mają reklamę tutaj. No tam jest wieża, latarnia. Idziemy w tą stronę. No tutaj też mamy różne stoiska z pamiątkami sopockimi. Pluszaki, misiaki, czapki kapitańskie, inne rzeczy. No połowa jest nieczynna, bo wiadomo, to już nie jest sezon. To już nie jest sezon. Chłodno, trzeba rękawiczkę założyć, bo to się nie da trzymać kamery w takie zimno.
O i teraz możemy trzymać już kamerę. W rękawiczce przynajmniej. Tu jest kasa, na molo się płaci. W sezonie teraz się już nie płaci, można sobie wejść. W ogóle się nie płaci teraz za wejście na molo. Mamy teraz już grudzień. No, święto Mikołaja, szósty dzisiaj buty trzeba było wypastować i dostać coś do butów. O, jak ładnie coś łomituje. Jaka ładna palma tutaj sobie rośnie. Bardzo ładna palma, mi się podoba. Palma sopocka. Proszę bardzo. Idziemy dalej. O lala, siedzą ekipa czerwoną. Szczególna ostrożność z uwagi na śliską powierzchnię. Pomostu. Herbata zimowa za 22 zł. No cena naprawdę zimowa, odstraszająca. 22 zł za herbatkę. Tylko przy molo. I tu, proszę Państwa, idziemy. Tłoku dzisiaj na molo sopockim nie ma. Widać, trochę ludzi jest. Tutaj sobie można zrobić zdjęcie. No. A tam widzimy Orłowo. I tam jest już te brzegi takie urwiste. O, tutaj widać Orłowo. I to powinno być molo jeszcze. Gdzieś w Orłowie. Gdzie to molo? O, jest molo. Molo w Orłowie i ten brzeg obrywający się. Boja. Sopot. I to jest ten Sopot.
Jak moc jsem rozcuchaná.
<laughs>
Dobrý.
No, pani tutaj do Sopotu sobie zdjęcie robić. O, tak jest. Sobie fotografują się. Pani się nie fotografuje?
Já jsem ještě tak, abych nebyla rozcuchaná.
No, tak wygląda dzisiaj pogoda taka, że słońce trochę za chmurami. Słońce za chmurami. Wiatr jest dość duży. No i chłodno, tak 0 stopni dzisiaj, jak wychodziłem z domu. Ciepło nie jest, ciepło nie jest. No, widać po flagach, jak wiatr łomocze. Idziemy tam w stronę Maliny. O, też takie fale. Fale tu widoczne są. Takie grzywacze mają te fale. Zobaczmy, jak one tutaj idą, te fale. O. Spore fale nawet są. O. Idziemy dalej. O, także tutaj idziemy dalej teraz. No chłodno trochę. I ręka sztywnieje, jak się tak trzyma kamerę. Tutaj mewy są. O, widać te mewiska. Mewy, mewy. O, one sobie fale przeskakują. Dają radę. Dają radę. Mewy dają radę. Turyści spacerują. Mamy tutaj mewy na brzegu. Chodzą sobie mewy. No tutaj są takie specjalne pozdrowienia z Sopotu. Można sobie łeb wsadzić. Ja sobie głowę wsadzę. Weź tam. Głowę wsadzę tam, trzymaj. Głowę wsadzę w tą dziurę, no. Co chcesz? Co chcesz, co chcesz. Trzymaj.
Ja idę w tą, bo jest chłodna.
No to idź sobie. No jak widać, tak wygląda molo sopockie. Za ciepło to nie jest, chłodne jest. Zdjęcia robią sobie speedboaty. Turyści. No wiaterek jest chłodny bardzo, ale ludzie spacerują mimo takiej pogody. Niezbyt sprzyjającej dla spaceru. Zakaz wstępu na dolne pomosty. To może nie do no bo jak jest już sezon zimowy, to trzeba zdemontować, bo tutaj sztormy po prostu je powyrywają te deski. Proszę bardzo, desek nie ma. Zdemontowali. A tu się pogrywały. No, tak to wygląda. No, coś za bardzo mi się już dalej nie chce chodzić. Tu jest panorama mola. Widać tutaj hotel Grand Hotel i tu i Sheraton obok. Proszę bardzo, tu jest Grand Hotel, a tu mamy Sheraton. No, tam jest kościół i tam wieża latarni. Także pozdrawiam i zapraszam na spacery po Sopockim Molo. Pomorska Telewizja Narodowa, redaktor Sławomir Ziembiński zaprasza Was na spacer po Sopockim Molo. Ahoj, pozdrawiam.